Cześć ludzie, mam do was taką rzecz, bo czasami nie da się urządzenia wysunąć. Ja chciałem wam pokazać, jak to naprawić w systemie Windows 7. Tylko musicie trochę w rejestrze parę rzeczy zrobić. Jak macie to, czasami nie da się urządzenie wysunąć. Ja to naprawiłem w rejestrze. Wcześniej pojawił się komunikat, że urządzenie jest zajęte. Ale pokażę wam, co trzeba zrobić i jaki klucz trzeba wstawić. Uruchomię rejestr jako administrator, klawisz Windows i R, HT Local Machine System, Current Control Set, Services. Teraz tutaj do USB folderu trzeba wejść. O ile się nie mylę, tu Hub G. Trzeba taki klucz dodać, jak dajecie, a jego tu nie ma. Ja go dodałem. Disable on soft remove i musi mieć wartość 1. To trzeba dać coś takiego. Ale jak tu nie ma tego hub G, to dajecie new, nowy klucz, to się pojawi folder. A, zjechałem gdzieś. Sorry, moi drodzy, niechcąco zjechałem. A, niech to. O, jest, mam. Tylko wam pokazuję. W katalogu HubG trzeba to utworzyć, klikając na New, DWORD 32-bitowa wartość. Akurat to u siebie utworzyłem. Disable on soft remove i wartość 1. Teraz akurat nie ma u mnie błędu. O, to też, tutaj też jest ta wartość. Ale jak tego nie ma w Windowsie 7 albo w Windowsie 10, to trzeba to utworzyć i teraz każde urządzenie będziecie mogli bezpiecznie wysunąć. Sprawdzę jeszcze. Ach, niechcąco kliknąłem na twardy dysk. Sprawdzę, jak z tym małym dyskiem. Sprawdzę teraz dysk laptopowy, moi drodzy. Niech on go naprzód zainstaluje. O, już mi się uaktywnił. To jest dysk Seagate, o ile się nie mylę, sprawdzę. Nie, nie pokazuje mi szczegółów. Oto sprawdzę wysoką wydajność, bo nie ustawiłem na wysoką wydajność. I spróbujemy teraz wysunąć. Nie ma problemu, wcześniej się pojawiał.
Mam ten problem nadal w Windowsie 10 i będę musiał podklucz w Windowsie 10 utworzyć. Sprawdzę moją kopię zapasową. To akurat nie muszę robić. Przy okazji OBS Studio jest uruchomione.